Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj makieta z blok ekipy. Tak, wiele osób bardzo mi pisało, że powinienem zbudować ziomeczków, że ziomeczki muszą być. No i ja no chciałbym powiedzieć, że wysłuchałem, ale w sumie też wiedziałem, że tak musi być. No taka kolej rzeczy, bo no jak bez ziomeczków, jak sam szerszeń bez ziomeczków. No ale no wiecie, jaki szerszeń, taka powinna być w miarę skala, więc postanowiłem wybrać tą skalę jak tych figurek w Legolandzie. No i naprawdę, no tutaj się trochę namęczyłem w zbudowaniu tych figurek, bo to jest, no te postacie mają dziwną skalę, już w samej kreskówce. No i kreskówka, wiadomo, wszystko łatwo się robi, a w prawdziwych klockach to już trochę trzeba się tam napracować. No ale w każdym razie zrobiłem trzech ziomeczków, więc teraz możemy ich wszystkich obejrzeć. Ziomeczków będę pokazywał w kolejności, w takiej, jakiej ich zbudowałem. Zacząłem od Spejsona. W ogóle wam powiem, że cały mój pomysł misterny, który się zrodził, żeby zbudować ziomeczków, zrodził się z tego, że miałem tą przykrywkę, która trochę według mnie wygląda jak jajko. No i kurczę, naprawdę się cieszę, że miałem tego droida, nie pamiętam jak się nazywał, tego z Gwiezdnych Wojen, bo chyba to jest jedyny zestaw, w którym ten element występował, więc strasznie się z tego cieszę. Nie wiem w sumie, czy ten element jest drogi, czy nie. Z Lego to tak różnie dziwnie bywa. No i ciężko było zbudować Spejsona, nie powiem ciężko. Jeżeli na klatę jeszcze szybko wpadłem na pomysł i tutaj nawet dałem jego tutaj znaczek. W blok ekipie był troszeczkę bardziej wulgarny, ale mimo wszystko, kto oglądał kreskówkę, ten pewnie wie. Dalej, dałem mu taki mały brzuszek, no bo to nie jest ani Bebzon, ani kaloryfer, takie coś pomiędzy w animacji, coś takiego to jest, więc coś takiego pomiędzy dałem. Dalej, tutaj z mięśniami chyba jeszcze było najwięcej problemów, bo ciężko było tutaj jakoś mi ładne takie płynne przejście zrobić. No i nagle nie miałem takich elementów, żeby zrobić mu te łapy. No a nagle wpadłem na pomysł, że tutaj w sumie te worki dają taki fajny, tak wyglądają fajnie jak takie duże bicepsy, takie napięte, więc w sumie to dałem. No i tutaj na końcu te czarne elementy sugerują tutaj pięści, mają interpretować, więc tak wygląda Spejson. Od tyłu bardzo, bardzo źle. W sumie nie wiedziałem, jak to mniej więcej zrobić. No tutaj starałem się jedynie zrobić ten kaptur jego, żeby tutaj wyglądało. No i tutaj lekki przypotek, no bo Spejson wiadomo, że na siłce ćwiczył dużo, ostro i sprawnie. Pakował. No ale w każdym razie, no Spejsona jak się udało mi się zrobić, no to już się cieszyłem. Dalej był Wojtas. Z Wojtasem chyba poszło najlepiej, najłatwiej. Jedynie miałem problem, żeby zrobić mu odpowiednio wysoką głowę, ale jakoś chyba z tego dobrze wybrnąłem.
Można powiedzieć, że może trochę lenistwo, że ja dałem tutaj po prostu tylko takie study, ale według mnie świetnie interpretują te wypustki na jego kurtce. Dalej dałem złoty kajdan, po prostu zielone łapki tutaj. Dalej trochę wystający bebzon i gacie. Dalej spodnie. No i jeżeli chodzi o tutaj to na dole, to są jego po prostu adiki. Starałem się jak najlepiej je zinterpretować. No i w sumie teraz takie mam do siebie wyrzuty sumienia, w sumie mogłem to wygładzić, ale no w sumie od tyłu i tak będę na to się mniej patrzył, więc już chyba to dlatego tak zostawiłem. Dalej mamy Walu. No w sumie ja te figurki zrobiłem tak, żeby bardziej się na nie patrzeć od przodu niż od tyłu, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeżeli chodzi o Walu, no tutaj nad tym petem się bardzo długo zastanawiałem, jak go zrobić. W końcu zrobiłem takiego zapalonego, bo nie miałem takiego pomarańczowego elementu, takiego klocka. No i Walu ma tutaj lekko taką ulizaną fryzurkę, taką na bok. Tak jest zamontowana. Trochę starałem się mu dać taką inny kontur twarzy, bo on ma taką chyba, Walu, jak na ironię, ma chyba najdłuższą twarz, tak z całej kreskówki animacji, więc w ogóle jak tak budowałem te postacie, to tak inne rzeczy, takich wniosków innych dotarłem. Jeżeli chodzi o te postacie w ogóle, jakie budowałem, to tak w sumie zrobiłem screena w ogóle z pierwszej sceny, z pierwszego odcinka. No i po prostu na ich bazie budowałem. Zastanawiałem się jeszcze w ogóle, takie miałem w planach zbudować ławeczkę do nich, ale po prostu no ta ławeczka musiałaby być gigantyczna, przez to jak wielki jest SPEJSON, jakim wielkim on jest koksem, więc wybaczcie mi, pewnie tyle elementów nie mam. Po prostu może na styk by mi się udało ją zbudować, ale to na styk i też nie chcę się trochę wypstrykać ze wszystkich takich elementów fajnych do ławeczki. No i Walu ma tutaj taką, no, tą kurtkę taką dwustronną, taką dwukolorową, dresy w takim samym kolorze jak Wojtasa i trochę inne adiki, takie czarne. No i tutaj mi zabrakło tego paska, żeby wykończyć w tym samym kolorze dresy, ale jak mówię, na te postacie z tyłu się po prostu nie powinno patrzeć. No i tak się prezentuje cała blok ekipa w moim wykonaniu. Piszcie, jak wam się podobało, czy coś byście zmienili, czy wam to się podoba. No i czy w ogóle podoba wam się takie niestandardowe podejście do takich figurek, więc piszcie śmiało, do zobaczenia, cześć!